TVG-9, prośba o pomoc. Pani wyprowadza się ze swojego domu, tak? I nie ma pani co zrobić z kotkami.
Tak.
A i to jest nie tylko jeden ten, ale jest O Boże, 12, tak?
12.
I potrzebuje pani pomocy, tak?
Pomocy. Tak.
Jakiś numer telefonu pani by podała?
Już.
Pamięta pani? Dobrze, to później napiszemy.
Dobrze.
Napiszemy. Także no apeluję do wszystkich, którzy pragną mieć sympatycznego kotka. Kotki podobne, tak?
Kocur.
A tak, kocur.
Wszystkie są dzieci.
Dzieci jej, tak?
Chłopaki, chłopaki.
Aha, aha. Małe czy duże są?
Takie jak on.
Takie jak on. Czyli śliczne kociaczki do wzięcia. Ty buba, nie, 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 to nie dla ciebie są kotki, tylko szukają dobrych właścicieli, którzy się nimi zaopiekują. No pani niestety zmienia, tak? Miejsce zamieszkania i tam nie...
Orunia Dolna.
No tak, i tam nie będzie pani mogła, tam jednego, tak? Będzie pani mogła zabrać pewnie 4, tak?
4 mogę zabrać.
No tak. Na nie 12.
Dlatego, że to jest nowe budownictwo i przy samym tramwaju.
Aha. A więc jeszcze raz, tak? Apelujemy do ludzi, żeby tutaj... Jaki tu adres można dać?
177 Marynarki Polskiej.
Aha, 100, bo tu jest 181A.
Mój budynek jest 177.
177, tak?
Tak.
Budynek obok. Marynarki Polskiej, niedaleko tutaj Stoczni Północnej, tak?
Tak, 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 tak.
W Gdańsku. Także jeszcze raz zapraszamy Państwa wszystkich do, no, którzy mają warunki i chcą mieć kotka, do tego. No Bubka, to nie, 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 ty zostaw kotka, on i tak jest git. Zapraszamy do szukania domu dla kotków.